Co dla Ciebie było tutaj istotne w tym spektaklu? Jaką postać chciałeś pokazać? Iwaszkiewicz nie wchodzi jakby przebojem do kanonu lektur szkolnych, nawet na studiach filologicznych tego Iwaszkiewicza nie ma zbyt dużo, z różnych pewnie powodów. I wraca tutaj w scenicznej odsłonie skupiając się wyłącznie na dziennikach, na pewnego rodzaju intymności, jak sugeruje spektakl. Co tutaj wyszło Tobie? Jak chciałeś pokazać tego Iwaszkiewicza?
Myślę, że nie wiem, z jakiego powodu tego Iwaszkiewicza nie ma w tych wszystkich kanonach lektur i uniwersytetach, ale my też tutaj nie epatujemy jego twórczością i nie przytaczamy różnych wielkich opowiadań, wielkich wierszy, a pisał ładne przecież. Myślę, że taki Iwaszkiewicz, że ten Iwaszkiewicz właśnie i ten okres życia Iwaszkiewicza, który tu pokazujemy, te 5, chyba 6 lat, plus no jest takie odniesienie też do 18 roku, ale no nie wiem, czy tam był Iwaszkiewicz akurat na tych spotkaniach Szymanowskiego i jego kolegów. Nie dotarłem do tego, czy tam bywał, czy tam się jakby <laughs> kształtował jego charakter, gust i preferencje seksualne. Nie mam pojęcia. Natomiast te 6 lat wyjmujemy z jego życia wielkiej miłości, fascynacji do młodego i chyba jak, no, tak jak on opisuje, pięknego młodzieńca. I to jest autentyczna miłość. To nie jest jakaś zachcianka, to nie jest jakaś zabawka, przelotna miłostka, których miał później, wcześniej mnóstwo. Tylko to jest autentyczna, prawdziwa miłość. To jest fascynujące, że facet, człowiek 50-letni, nagle, 50 kilku chyba wtedy, nagle przeżywa taką fascynację, takie głębokie uczucie do młodego, nie wiem czy aż, widocznie gdzieś no, musi być godny takiej miłości ten chłopiec, skoro taki człowiek się nim tak bardzo fascynuje i interesuje. Ciekawe jest, myślę, <laughs> ten trójkąt żona, mąż i kochanek.
Żona, która przecież właściwie od czasów narzeczeństwa wiedziała o jego skłonnościach homoseksualnych i godziła się na to. Mieli wspólnie dwie córki. Byli wspaniałą, cudowną rodziną. Nikt nie mógł powiedzieć, że oni się nie kochali, nie szanowali, a wprost przeciwnie właśnie. I są dowody na to, że no, wielkiej miłości między nimi. A mimo to on miewał właśnie takie miłości, plus ta jedna wielka, sześcioletnia miłość, zakończona tragicznie, bo chłopak umiera na gruźlicę. I ta żona, która trwa przy nim, akceptuje to. Nie wiem, czy w tym spektaklu jest to pokazane, bo jestem w środku, <laughs> nie widzę, jak Ania to robi. I nie wiem. Dla mnie to jest fascynujące, żeby tak żyć.
No właśnie, bo z jednej strony można ocenić jakby bardzo tak prosto Iwaszkiewicza, człowiek, który z jednej strony dorobił się majątku, owszem, otrzymał, ale musiał zapracować mocno, żeby utrzymać ten majątek, żeby odkupić, utrzymać potem ten majątek. Z drugiej strony gdzieś było mu blisko z władzą, z układami, które po wojnie na przykład w Polsce były. Nie oceniam, nie dopowiadam jakby w tym momencie, czy on pomagał innym i tak dalej, o czym przecież są rozległe informacje, można to doczytać. Rzeczywiście był osobą, która kumulowała wiele i emocji, i światów, i bytów.
Chociaż nie był w partii. Nigdy nie zapisał się do partii.
Okej. I mamy taką sytuację, że jest niesamowicie płodny i jest w stanie to pomieścić. Rzeczywiście można jakby się tutaj tym życiem no, zacząć interesować, co najmniej. Właśnie to, co mówisz, że jesteś zafascynowany. Powiedz mi, czy to, że tych Jurków tutaj w tej odsłonie scenicznej jest tak wielu, to jest jakby kolejna interpretacja, czy kolejna propozycja Teatru Wybrzeże, który rozszerza nam te widzenia tych postaci, które co rusz mamy w spektaklu.
Wachlarz młodych chłopaków, których zatrudnił dyrektor, tak?
Tak, też, żeby ich pokazać, to z jednej strony, a z drugiej, no, mieliśmy do tej pory co najmniej 3 spektakle, gdzie również jedna postać złożona była z 3 odpowiedników, nie wiem, jakichś wariantów.
Żeby ich pokazać.
Czy to pomaga, czy utrudnia? Czy rzeczywiście...
Nie wiem, czy pomaga, czy utrudnia. Ja wiem tylko, że jak dostałem propozycję zagrania tej postaci i przeczytałem scenariusz pierwszy raz, zobaczyłem, że to jest rozpisane na trzech młodych Jurków.
To moją pierwszą myślą było, aha, wiem, tu chodzi o to, jeszcze wiem, którzy koledzy to grają, jacy koledzy, jak różne charaktery. Ja mówię, aha, chodzi o to po prostu, żeby pokazać różnorodność, kolorowość tej postaci. Jeden Jurek jest asertywny, drugi <laughs> introwertywny, jakieś takie, no po prostu różne cechy charakteru, żeby ten Jurek się mienił po prostu różnymi barwami i to właśnie przyciągało Iwaszkiewicza. Nie wiem, czy to się udało. Nie mam zielonego pojęcia, to przyjdźcie Państwo, zobaczcie, bo nie wiem, czy taki był zamysł też reżysera, nie pytałem go o to. Poza tym tam się potem działy różne rzeczy z tekstem, przemieniali się chłopcy, brali sceny, które były dla kogo innego napisane. No różnie to jest, ale ja myślałem, że to będzie takie założenie, że to jest jeden starszy pan, który po prostu jest otoczony tym Jurkiem raz takim, raz takim, raz takim i to go właśnie fascynuje najbardziej właśnie.
Ale on też przyciągał. To nie jest tak, że on się fascynuje wyłącznie, tylko on również, tak sobie to wyobrażam, że on przez swoją inteligencję, przez właśnie tą płodność, przez bywanie czy otaczanie się ludźmi, artystami, również gdzieś przyciągał, tak?
Ja się boję niestety tego, że tu, jak wpada w monologu, chodziło wyłącznie o sprawy finansowe. O dorobienie sobie chociażby na drodze puszczania się, jak mówię w monologu. Być może miał taką nadzieję ten Iwaszkiewicz, że być może tak jest, że coś go ich przyciąga do niego, ale chyba to się okazuje. Ale nie zdradzajmy tego. Boże kochany, nie zdradzajmy. Niech ludzie przyjdą, niech sobie odpowiedzą, czy tylko to, czy może jednak było w nim coś takiego, co takiego młodego chłopaka nagle, też żonatego, też mającego dzieci, mającego kochanki płci żeńskiej. To jednak przyciąga do starszego pana, oprócz spraw finansowych.
Mhm. Bardzo dziękuję.
Dziękuję ślicznie.